Brawo. Śmiało, proszę bardzo, nagradzamy wszystkie ewolucje, wszystkie wyczyny Marka oklaskami. To bardzo pomaga i bardzo super udało się. Ekstra. Brawo. Proszę zobaczyć, ewolucja z trzema elementami, dwie butelki i shaker. Na świecie prowadzone są konkursy barmańskie w stylu flair, gdzie również nasi barmani Polacy bardzo sobie dobrze radzą. Chcę powiedzieć, że Marek ostatnio był na międzynarodowym konkursie. Brawa! Marek ostatnio był na międzynarodowym konkursie w Las Vegas i tam e, otrzymał czwarte miejsce. Także to jest duży wyczyn. Myślę, że ten wyczyn możemy nagrodzić brawami. To zawsze ożywia pracę barmana. Ten drink już będzie alkoholowy, bo też serwujemy za barem alkoholowe drinki. Chcę dodać, że rum w Polsce nie jest tak popularny, ale jest to najlepiej sprzedający się alkohol na świecie. Nie wódka, nie whisky, rum najlepiej sprzedaje się na świecie.
Myślę, że wiele byśmy dali, żeby mieć takiego barmana u siebie w barach. Więcej? Więcej. A więc cztery elementy. Proszę zobaczyć, jak ciekawie się ten drink układa na plastrze pomarańczy. Dobra zabawa jest zawsze mile widziana w pracy za barem. Wielkie oklaski, proszę Państwa, ale to nie koniec, to nie koniec jeszcze. Proszę zostać z nami. Co ciekawego będzie? No, chwila napięcia. Fantastycznie, fantastycznie. Udało się, wielkie oklaski. Brawo, Marek. Czwarte miejsce na międzynarodowym konkursie barmańskim w Las Vegas. Dzisiaj mamy możliwość oglądać to. Proszę Państwa, ja chcę powiedzieć, że wszystkie składniki użyte do dzisiejszego pokazu można kupić we wszystkich halach w Polsce, we wszystkich halach Makro w Polsce. Serdecznie zapraszam do hal Makro, zarówno syropy, owoce, alkohole, jak i sprzęt. Serdecznie zapraszam.
Brawo! Nagradzamy brawo. I zapraszamy Państwa do Halmakro, zapraszamy również na, do kontynuacji naszej prezentacji.